Hej wszystkim! Chciałam Wam pokazać album wykonany na prezent ślubny z kolekcji Mintaya, Listy Miłosne. Bardzo ładna, kwiecista kolekcja. Baza albumu to gotowiec z Eco Scrapbooking. Do takich właśnie szybkich prac w sam raz. Nie ma dużych odstępów, więc nie można nie wiadomo jak rozbudować stron, ale myślę, że i tak sporo zdjęć wejdzie. Okładka, jak widać, jest prosta, tylko z napisem album. I zobaczmy, jak wygląda środek. Pierwsza strona, wykorzystałam tutaj kartę z kolekcji. I tu mamy klapkę. Otwieramy to w ten sposób, klapkę. Góra, dół. I tutaj miejsce na większe zdjęcie. Zamykamy. Kolejna strona. Tutaj jest książka. Kolejne miejsce na 4 zdjęcia. I tutaj na większe. Następna to element pop-up z napisem do tej kolekcji. Następna otwierana tutaj na wskazówki, harmonijka na zdjęcie 9 na 13, kieszonka, w kieszonce również książeczka. Starałam się, żeby format urozmaicić, żeby był właśnie na zdjęcia mniejsze, większe. I tutaj mamy dwie główne strony, środkowe, bliźniacze. Tutaj oczywiście też można umieścić zdjęcie, kolejny napis i też element pop-up. Tutaj mamy otwieraną książeczkę i tutaj podobnie, tym, że już bez książki. Kolejna też wykorzystana karta z magnesami, przytrzymuje nam maty. I kolejne strony, tutaj właśnie podobał mi się bardzo ten wzór. Tu mamy otwierane tą stronę książeczki poziomo. No i wiadomo również i w drugą. I tutaj miejsce na większe zdjęcie.
Kolejna. Tu mamy boczną kieszeń, książeczka. Oczywiście tutaj nie trzeba wyklejać tych mat, można włożyć zdjęcia luzem. I tutaj to nam się otwiera tylko do góry i też miejsce na większe zdjęcia. Tu mamy zwykły wodospad na w sumie 12 zdjęć formatu 9 na 13. I ostatnia, żeby kolorystyka też była zachowana, i kieszonka boczna z matami. Mam nadzieję, że album Wam się podoba, że kogoś zainspiruje. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa!